Cześć, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo, bardzo gorąco oraz serdecznie. Z tej strony Kosmo i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Już jakiś czas temu zrobiłem film, gdzie zostawiłem Simów z Simsów czwórki na cały rok. Jak zapewne wiecie, tam mogliście zobaczyć, jak Simowie się zachowują, jak oni przetrwali. I wtedy dużo z was właśnie rzuciło taki pomysł, że można by zrobić coś podobnego w The Sims dwa, czyli zostawić Simów właśnie na cały rok, bo mówiliście, że The Sims dwa jest grą dużo trudniejszą, grą, która jest dużo bardziej wymagająca, Simom dużo szybciej spadają potrzeby, no i ogólnie dużo jest w Simsach dwójce więcej dramy i w ogóle życia w Simach i ja się z tym totalnie zgadzam, więc postanowiłem, że faktycznie trzeba zrobić dzisiaj to i zobaczyć, jak poradzą sobie Simowie z The Sims dwa właśnie przez cały rok, kiedy ich pozostawię. Nie będę robił nic, także słuchajcie, mam tutaj kilka simów, których muszę przedstawić. Są to sami iconic simowie z dwójki, z Miłowa, więc jeżeli graliście w ogóle kiedykolwiek w dwójkę, to na pewno ich znacie, bo są to po prostu, jak mówię, iconic ludzie na maksa. Także przejdźmy już, tutaj widzicie ich dom i cały konkurs, w którym się to wszystko odbędzie. Zacznijmy sobie od pana tutaj najstarszego. Widzicie tutaj Mortimera Ćwira, czyli tatę Kassandry, ale również tutaj bliskiego znajomego Niny Caliente. Mamy Dona Lotario, czyli największego Casanova w całym Miłowie. Tutaj mamy romans z każdą z simek, które tutaj są, więc na pewno tutaj się jakaś drama odbędzie. Mamy Balbinkę Biedak, czyli osobniczkę, która nosi w brzuchu jeszcze jednego małego bobasa, także nie ma tu tak naprawdę dwunastu simów, a jeszcze urodzi się jeden. Mamy Daniela Przyjemniaczka, który również coś tutaj kręci z Kasią Langerak. Mamy Dariusza Marzyciela, który kręci z Kassandrą Ćwir. Mamy Dinę Caliente, która romansuje z Mortimerem, ale też z Donem Lotario. Mamy Kassandrę Ćwir, która jest narzeczoną Dona Lotario, ale też coś ma do Dariusza Marzyciela. Mamy Kasię Langerak, która faktycznie jest również kochanką Dona i Daniela. Mamy Marysię, która jest żoną Daniela. Mamy dwie córki Daniela i Marysi, czyli Angelikę i Lilianę. I mamy również Ninę Caliente, także słuchajcie, tutaj zapowiada się jedna wielka drama tak naprawdę, nie oszukujmy się. No i dodatkowo mam tutaj dla nich specjalny dom stworzony, jak już widzicie, także wejdźmy sobie na tabulatorze. O, w ten sposób mamy naszych simów, po prawej stronie mamy kuchenkę, jest tutaj dużo lodówek i kuchenek z tego powodu, że pamiętajcie, że w Simsach, że w Simsach dwa jedzenie się kończy i tu nie jest tak, słuchajcie, że mamy cały czas odnawialne jedzenie jak w Simsach czwórce czy w trójce, no nie, trzeba tutaj zamawiać jedzenie do lodówki, więc po prostu dałem więcej lodówek, żeby tak szybko to jedzenie się nie skończyło. Tutaj mamy duży stół, jak widzicie, przy którym nasi simowie mogą jeść. Tutaj mamy miejsce zabaw, mamy oczywiście wszędzie kominki, które wyglądają bardzo niebezpiecznie, a to dlatego, żeby może przypadkiem tutaj się coś zapaliło, tak tylko sugeruję. Oczywiście nie mamy alarmów przeciwpożarowych w ogóle. Mamy łazienkę malutką, tutaj po drugiej stronie, uwaga, uwaga, też jest malutka łazienka. O, sorry Kassandra, nie chciałem ci tutaj przeszkodzić. Tutaj mamy sypialnię, łóżek też jest mniej niż simów, bo łóżek mamy i miejsc w łóżkach mamy dziewięć, a simów mamy więcej. Dobra, może tak tutaj zrobię.
Także tutaj są jeszcze łóżka, no i tutaj jest taka łazienka i tutaj są dwie wanny, gdyby dziecko się urodziło i potrzebne było, słuchajcie, dla niego mycie właśnie w wannie. Także tak to wygląda. Zaraz będziemy naszych simów zostawiać. Jestem ciekawy, obstawiajcie, kto przetrwa, czy w ogóle ktokolwiek przetrwa. Jeżeli, słuchajcie, nie widzieliście mojej wersji tego challenge'u z The Sims cztery, to gdzieś tutaj po prawej w adnotacjach teraz on wam się pojawia. No i słuchajcie, zobaczymy, czy faktycznie dwójka jest trudniejsza od czwórki. Także ja w tym momencie muszę ustawić jakiś dobry kąt, żeby było widać mniej więcej cały dom. O, coś w tym stylu. No i zostawiam grę, idę sobie zrobić jakiś obiad, porobić różne rzeczy, przyspieszam grę i zostawiam, także widzimy się już za simowy rok, czyli w poniedziałek o godzinie dziewiątej za rok. Uhu. No tak, i tyle, słuchajcie. Myślałem, że zajmie to dużo więcej czasu, no jak widać niestety nie zajęło wcale tak dużo. Gdzie my mamy te nagrobki? Słuchajcie, wszyscy poumierali, dosłownie wszyscy. Zobaczcie, co tutaj się wydarzyło, kto tutaj spoczywa. Don Lotario, tutaj Marysia Przyjemniaczek, tutaj Cassandra Ćwir. Zaraz zobaczymy. To jest, słuchajcie, Tombstone of Life and Death, więc to nie jest żaden nagrobek, to jest po prostu cheat w Simsach, żebym po prostu mógł wszystkich tutaj zespawnować, tych simów, którzy tutaj byli. I gdzie jest reszta nagrobków? Halo? Nie widzę ich. Czemu? A, tu jest jeden. Tutaj Mortimer umarł. Mhm. Tutaj coś mamy. Tutaj mamy Daniela Przyjemniaczka. Ale to i tak chyba nie wszyscy nadal. O, tu jeszcze coś jest. Liliana Przyjemniaczek. Okej, słuchajcie, tak się wydarzyło. Tutaj jeszcze muszę się rozejrzeć, czy coś jest, ale powiem wam szczerze, nie widzę nic, także... O, to już byłem. Także musimy teraz się przejść i zobaczyć, co się wydarzyło w grze, a były to trzy godziny, więc mamy troszeczkę sporo nagranego materiału. Zobaczymy, co tam wyszło, co kto robił, czy, czy wszystko jest git, czy nie. Chodźmy. No dobrze, słuchajcie, jesteśmy w naszym footage'u i słuchajcie, ja nic nie widziałem, co tutaj się dzieje, bo poprosiłem mojego brata o to, żeby jak się pojawi jakieś powiadomienie, żeby on to wszystko poprzeklikiwał. Mówił mi, że się pojawiło powiadomienie o rachunkach i na pewno powiadomienie o narodzinach dziecka Balbiny. I to tyle. Także ja nie wiem, co się tutaj stało. E, tutaj pieczę nad tym właśnie sprawował mój brat, także słuchajcie, zobaczmy, co się wydarzyło. Jestem ciekawy. Okej, no tutaj sobie simowie rozmawiają, kłócą się bliźniaczki, ale ogólnie jest na razie wszystko spoko. E, jakby, e, oprócz tego dramu, dramy między bliźniaczkami, to wszystko jest tak naprawdę git. Oni sobie raczej ogarniają życie, więc okej. Tu coś się dzieje, patrzcie na to. Don ma u góry nad sobą. Widzicie, całuje się Don i kobiety go przyszły zlać wszystkie, bo wziął, pocałował Ninę Caliente. Okej, no i była drama w postaci zdrady. Rozumiem, to miało dosyć duży sens. O Boże, teraz Don nawala Kaśkę tam Langerak. <laughs> Także z-, i, i płacze, także zdrada została poczyniona pierwsza. Także no tego się w sumie spodziewałem, że jak słuchajcie, ma się w jednym domu cztery kochanki, no to nie ma prawa tak naprawdę wyjść. Także tak to wygląda. Tu jakieś miłostki zaszły, patrzcie, między Cassandrą a Patrzcie, a Darkiem Marzycielem, patrzcie, ona go całuje tutaj w rękę i jest miłość. Widzicie, także Cassandra szybko się tutaj, że tak powiem, po, po Donie pocieszyła. Okej. Mamy bitwę pomiędzy bliźniaczkami, wszyscy oczywiście uważają, tutaj patrzą się, płaczą i w ogóle na dramat. Jest bliźniaczki się cały czas nawalały tutaj przez ten czas, także one się bardzo, bardzo nie lubią, tutaj trzeba to zauważyć, ale ogólnie jest na razie bardzo, bardzo chill, wszyscy żyją, wszyscy sobie jakoś radzą, także bardzo jestem w sumie w szoku. Oho, i patrzcie, tu jest moment, kiedy przybliżyło nas i okazało się, że Balbinka jest w ciąży. No dobrze, tutaj mój brat oddalił, słuchajcie, wszystko i widać. Patrzcie, nawet sobie homara ktoś zrobił, ciekawy jestem, kto go wykonał. Wow, także nawet sobie nieźle jedli i, i ogarniali obiady. Tam sobie śpi, kto to tam śpi? Don Lotario chyba z Niną, tak mi się wydaje, no bo ni tutaj nie widzę nikogo więcej, także nawet sobie spali, Simowie sprzątali, wszystko jest git, naprawdę jestem w szoku, bo chociaż to jest w sumie poniedziałek, więc pierwszy dzień to już i tak jak na pierwszy dzień to strasznie dużo się wydarzyło. Patrzcie, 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 patrzcie. Idzie sobie Daniel Przyjemniaczek do Niny Caliente i chce ją pocałować i widzicie tutaj, zaraz wam to pokażę dokładnie. Idzie, chce ją pocałować i ona go odrzuca. Patrzcie, jaki tutaj jest lovela z niego. W ogóle oni według mnie mega do siebie pasują. Nina i Daniel, ale no wyszło, że ona go jednak nie chce. Patrzcie, co tu się dzieje. Marysia się patrzy w lewo, centralnie, tutaj, a Daniel nawala <laughs> Kasia Langerak, no nie, i kolejna zdrada tu się pojawiła, także jak widzicie mamy już dwie zdrady. Daniel zdradził Marysię z Kasią, no i jeszcze, o Boże, Nina i Cassandra się nawalają tutaj, widzicie z prawej strony? <laughs> Ciekawe, pewnie one nadal przeżywają tą całą zdradę, więc to jest no jakby bardzo toksyczne mieszkanie i toksyczne osoby ze sobą są, no bo jakby tutaj są zdrady, bójki, to wszystko. <laughs> Mortimer, Boże, Mortimer Marzyciela tam nawala, Cassandra wygrała, to jest za dużo rzeczy naraz się dzieje po prostu, ja nie nadążam, autentycznie. I tutaj powiem wam zupełnie szczerze, nadal Simowie sobie radzą, tam Kasia Langerak troszeczkę, że tak powiem, nie domaga, bo widzicie, że leży tam w tle. O, tutaj znowu przybliżyło nam panią Balbinę, więc pewnie będzie drugi trymestr ciąży, dokładnie, albo trzeci już nawet. Kolejna, kolejny fight między bliźniaczkami tutaj się dzieje, ale to tego wszyscy mogliśmy się spodziewać. Tutaj Kasia Langerak troszeczkę narzekała na głód u góry, tam przed chwilą widziałem, więc może zaczynać, mogą się zaczynać już śmierci, być może się skończyło im jedzenie, słuchajcie, w lodówce. To też mogła być możliwość taka. Kolejna walka między bliźniaczkami. O Jezu, a tutaj co się wydarzyło? Patrzcie na to. Dlaczego Mortimer się z Niną Caliente nawalają? Tego nie wiem. Patrzcie na to, Mortimer się tutaj bije z Niną znowu. Nie wiem, czemu oni się tak pokłócili. Jestem ciekawy, nie wiem dla dlaczego i o co chodzi. I Nina go zlała. <laughs> I znowu się leją, Boże! Po prostu musiała być tutaj nie niezła kłótnia, serio. Tutaj nastąpiła jakaś kolejna zdrada, patrzcie na to, patrzcie na Dona Lotario. <gasps> Tam mu wskoczyła siostra, czyli Dina Caliente wskoczyła mu w ramiona, kiedy Nina Caliente była obok. <laughs> Boże.
Także kolejna zdrada tutaj nastąpiła, kolejny, kolejny szok, że tak powiem, dla naszych simów. No tak jak mówię, tego można było się spodziewać akurat w tym przypadku. Teraz patrzcie, Kaśka Langerak z Marysią Przyjemniaczek się tutaj nawalają. Niestety, pewnie to dlatego przez tą zdradę całą i w ogóle, aż Kasia się popłakała z wrażenia. A Liliana sobie nawala, słuchajcie, breakdance'a. O, i biją się tutaj, jak widzicie, także bitew tutaj było bardzo dużo. Przemocy naprawdę co niemiara, można powiedzieć. Oho, i tu mamy piękną scenkę z porodem. Nowy członek rodziny w drodze. No ciekawe, co tu się wydarzy. Zobaczymy. Piękna scenka tutaj z porodu i zobaczymy, jak mój brat nazwał to dziecko, bo ja nawet nie mam pojęcia, poprosiłem po prostu go, żeby nazwał to dziecko, jak zauważyłem, że wyskoczyło tam już. Słuchajcie, że o, to jakaś walka musiała być, czy coś w tle, słuchajcie, z tego powodu, że taki, taki dym. Jest dzidziuś, dziewczynka, jak widzicie. Zobaczymy, jak mój brat ją nazwał, czekajcie. Trochę muszę przesunąć to, jak widzicie. Mariola! Okej, nie mam pytań. I tu bitwa jakaś była. Kogo ty nawalałaś? Nina nawalała Kassandrę Ćwir. Okej. Słuchajcie, szukam tego dziecka. Ono się przed chwilą urodziło, ale go nigdzie nie widzę na podłodze. Gdzieś ono jest? Mariola. No Balbina je kładzie tutaj, mój brat odjeżdża, zostawia Simsy i Balbina ją bierze, daje jej jeść, odkłada ją na podłogę, ale znowu ją bierze, daje jej znowu jeść i odłoży ją na podłogę i tu sobie leży cały czas. Boże, biedne dziecko. I tutaj zaczęły się robić jakieś dziwne błędy, widzę. Zobaczcie tutaj prawy dolny róg, świeci się na fioletowo w ogóle wykopana przez psa dziura. O co tu chodzi? Nie wiem, nic tu na razie się nie, nie dzieje oprócz tego. O, e, czekajcie, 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 wróćmy na chwilę. Spójrzcie na Kassandrę, co tu się Kassandra wydarzyło? <laughs> Głowa ci uciekła. Nie mam pytań, czyli jakieś dzi- o, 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 o. Widzieliście? Takie dziwne błędy strasznie się dzieją w tej grze. Nie wiem dlaczego. Ha. Nadal z młodą Mariolą jest wszystko okej. Kasia Langerak się nią opiekuje. Co prawda nie ma ona łóżeczka, nic nie miała zakupionego, co jest troszeczkę... <gasps> Boże, czy to jest Liliana? Tak, Liliana, co ty tutaj robisz z tymi butami? I, i, i... Wow, dziwne rzeczy się tutaj dzieją w tej grze nagle. Widzicie to? Czy to nie jest przerażające tak z deka? Chyba troszeczkę tak. Dziwne, bo u wszystkich simów to się dzieje, teraz zauważyłem. Spójrzcie w lewy dolny róg, w sensie lewy róg, może bardziej na lewo spójrzcie i tam macie Ninę Kaliente, która ma to samo i u góry troszeczkę wyżej po prawej jest albo Angelika, albo Liliana Przyjemniaczek i również mają to samo. Ale też nie u wszystkich się to dzieje, bo na przykład u Darka jest gicior. Huh. No i tutaj już powiem wam szczerze, chyba zaczyna się taka troszeczkę walka o przetrwanie. O, tutaj sobie Angelika siedzi na kibelku, jak widzicie, pięknie fluore, fluoryzuje sobie. <laughs> Tak, tutaj zaczyna się troszeczkę walka o przetrwanie, bo już nie ma tyle kłótni, bardziej jest, sprawy są związane z jedzeniem i tak dalej, już martwienie się i, i w ogóle. <laughs> Nie mam pojęcia, co się dzieje tutaj Lilianie albo Angelice, tak mi się też, że to jest Angelika. Nie pytam w ogóle. Myślałem, że tutaj Dina umarła, jak widzicie, u góry, ale to tylko Balbina narzeka na to, że jest głodna, a Nina leży po prostu i Zasnęła, padła na twarz. I jest pierwsza śmierć. Nina Caliente. Zobaczcie, pierwsza umarła po tym, jak upadła, umarła i przed mroczny kosiarz, także nie wytrzymała nawet tygodnia Nina w Simsach. Dokładniej to cztery dni, także bardzo przykre, no ale pierwsza z, dwu, z trzynastu osób w sumie w tym domu umarła. Bardzo jest to przerażające, nie powiem, że nie. No i dalej już zaczęły się, jak widzę, duże problemy z jedzeniem. Chyba skończyło się wszystko w lodówce, bo nasi simowie cały czas płaczą, że jeść, jeść, jeść. Ale dzidzia żyje, troszeczkę jej się śpi na podłodze, ale ogólnie z Mariolą jest wszystko okej, więc git. A nie, jeszcze jakieś jedzenie. Ktoś zmarł, ktoś zmarł, czekajcie, czekajcie, ktoś tu zmarł, gdzie to się stało? Hit życia się wydarzył, patrzcie na to, patrzcie na to, Jezus, żebyście wy to zauważyli. Odwraca się Balbina tu i <laughs> Nina ją straszy i ona umiera ze strachu. O mój Boże! Nie wiedziałem, że tak się da nawet w Simsach zrobić. Śmierć ze strachu, hit życia, przestraszył ją duch, da, cudowne. Nie żyje, Balbinka osierociła naszą małą Mariolkę, gdzie ona jest? Mariolka przy okazji zrobiła się większa? Patrzcie, tu jest Mariolka, ona już chodzi, już nie jest dzieckiem malutkim, tylko jest bobasem chodzącym na czworaka. Piękna matka jej umarła, znaczy troszeczkę przykre, ale już ona... <gasps> Angelika umarła również, Boże, co tu się dzieje? Patrzcie na to, Angelika tutaj też została przestraszona przez kogo? Co za szybko ta gra chodzi, czekajcie. Przez kogo ona została przestraszona? Musimy to szybko luknąć. Przez Ninę też, Jezus, śmierć ze strachu, po raz kolejny. Co to za w ogóle za śmierci tu się wydarzyły? Wszyscy umierali ją ze strachu. Ktoś znowu umarł. Chwilę po. Darek, Darek, jak ty umarłeś? Czy ciebie też ktoś przestraszył? Nie, chyba ty z głodu umarłeś. <laughs> Hit życia. Po prostu simowie nam umierają jako mrówki jakieś. Nagle tak wszystko... O Boże, ktoś znowu umarł, nie. Myślałem. Ktoś znowu umarł! Dina! Jak to się stało? Szybko spójrzmy na to. Ona... Ktoś ją przestraszył. Przestraszyła ją jej siostra własna. Ona... Nina jest w ogóle jakąś czarną wdową. Ona zabija wszystkich strasząc, będąc duchem ich. Boże, święty, o co tu chodzi? Wow, ile osób umarło przez samą Ninę, która sobie umarła. Nie mam pytań w ogóle. Zobaczcie, jak mało osób zostało. Z tych dwunastu mamy już tylko osiem. W tym nasza malutka Mariola świeżo urodzona. Czyli w sumie z trzynastu mamy osiem. No dobrze, i tutaj widzę, że jest troszeczkę odwilżu od tych śmierci. Dobra, żartowałem. Ktoś znowu umarł, nie wiem kto. Kasia Langerak z głodu. Kolejna śmierć. Nie mogę, Don sobie chilluje i myje się nago na tym w, w zlewie. Kocham Simsy dwa, to jest piękna gra po prostu. O dziwo, Simowie naprawdę dają radę. Patrzcie, urosła sobie Mariola. Gdzie ona to zrobiła? Kiedy to było? O, tutaj, gdzieś w tym momencie, szukajcie. Szukajcie, musimy gdzieś zlokalizować Mariolę naszą. Nie wi- o, tu jest Mariola, sobie śpi. Wstaje i urosła! Mariolka, jak cudownie. Don, patrzcie, Don umiera z głodu, nie zdążył chłopak. Tutaj umrze Marysia, została przez kogoś przestraszona, patrzcie to. Przez córkę swoją chyba?
Tak, jej córka, Angelika przestraszyła Marysię, to jest jej córka, nie mam pytań, ona umarła. A nie, sorry, umarła z głodu. <laughs> Haha, tutaj jednak, wybaczcie mi. Boże, jak mało osób zostało. Pięć. Okej, patrzcie, zaraz powinien umrzeć Mortimer, tak mi się wydaje, że dobrze tutaj się ten, przypatrzyłem. Tak, Mortimer też umiera chyba z głodu, tak mi się wydaje, raczej głód jest głównym powodem śmierci. I zabrali nam jeszcze naszą Mariolę, patrzcie. Przyjechała, przyjechała opieka, przyjechało biuro adopcyjne. O, Mariola, so sad, przykre bardzo to jest. Tutaj Simowie się trzymali dosyć długo, naprawdę kilka dni, więc byłem z nich bardzo dumny. Myślałem, że to już będzie ta trójka, która być może przeżyje, dosyć jest ich mało e, i tak dalej. Zobaczmy, co się będzie działo dalej. Oho, Daniel coś tutaj wariuje, patrzcie, chodzi z jednego łóżka do drugiego. <gasps> Umarł z głodu. Okej, wszystko jakby gra na razie. Dziewczyny, która wygra, która będzie tą wygraną, jestem ciekawy. Która to okaże się tą, która przetrwa najdłużej, Cassandra czy Liliana Przyjemniaczek? Zobaczymy. Liliana umarła. Cassandra wygrałaś, nie wiem co, to, że żyjesz. Ciekawe, jak Cassandra jeszcze długo będzie żyć. Uwaga, tutaj bardzo się coś będzie działo. Aha, dobrze, Cassandra sobie daje radę, pije sobie, ona znalazła patent, ona pije sobie drinki i dzięki temu nie jest tak głodna, tak mi się wydaje. Cały czas nawala te driny. Umarła, też tutaj. Także kochani, tak to wyglądało. Mamy. Gdyby celem gry w The Sims dwa była śmierć wszystkich twoich simów, wówczas z łatwością udałoby ci się zdobyć mistrzostwo świata. <laughs> Ale jak dotąd The Sims dwa jest nadal symulatorem życia. Teraz możesz wyjść z parceli, bla bla bla. Także widzicie, udało się, znaczy się nie udało się naszym simom nawet przetrwać całego roku simowego, bo wszyscy poumierali i to dosyć prędko. Musicie zobaczyć, jak wyglądało to w Simsach cztery, ale zdecydowanie ten film udowadnia, że Simsy dwa są trudniejsze. Oj, oj, tak, to musicie przyznać, słuchajcie. Tak to wyglądało. Takie rzeczy się tutaj porobiły. Nie wiem, czy jesteście zaskoczeni, czy nie. Ja w sumie się spodziewałem, że ci Simowie wszyscy umrą, bo jednak to są Simsy dwa, to jest, to jest inny poziom, jeżeli chodzi o trudność rozgrywki. To jest zupełnie co innego. Także tak to wyglądało. Napiszcie, czy byliście zaskoczeni tym, co tutaj wyszło. I cóż, dziękuję wam wszystkim bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do następnego, moi kochani. Do zobaczenia i pa pa!